Witajcie, ja jestem SebXB pro i dzisiaj będziemy sobie grać w Minecraft. Jest to już kolejny odcinek na moim kanale z Minecrafta i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Dobra, ostatnio... Mm, co tam ostatnio mm, robiliśmy? Ostatnio zrobiliśmy tutaj taki ta, tarasik na, żeby było ładnie i żebyśmy mogli stąd wędkować. E. No, dobra, spalił się. To nieważne. Mm, dobra. No i zrobiliśmy ten tarasik. Tutaj powinno nam się... Yy, wzięliśmy chyba tam, żeby się przepalało szkło. O, właśnie tak. Yy, muszę zrobić szyby z tego szkła. Yy, aha. Dobra, czterdzieści osiem szyb. Szk- szyba. Tutaj chciałem zrobić właśnie coś takiego. O, coś takiego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Na pewno tu zrobię takie o. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tu jest to jedenaście. Mm. Hop, hop i hop. I może coś takiego.
Zobaczymy, czy mamy drewno. Powinno być coś. Mm. No i zobaczymy, może z tych y, dębowych płotów się coś da fajnego zrobić może. Aha, to się nie łączy. No to się raczej nie da. Chyba, że... Nie. Hmm. Tak średnio bym powiedział. Byśmy musieli pójść po drewno, żeby tutaj to ładnie zrobić. Tu jest jakiś, jakieś, yy, jak drzewo. To sobie tutaj weźmiemy. I pójdziemy na górę. Mm, Okej. Mamy. Tak. Coś w tym stylu może? Coś takiego, o. Nie jest źle. I możemy teraz łowić, czyli wędkować. Można tak to nazwać nawet.
O, jest jakaś ryba. To nawet wygląda jakoś fajnie, ładnie. Mm. Tylko może zjedzmy to. Weźmy to łóżko. I może tutaj jakoś je przeniesiemy. Tu może być lepiej. To wyglądać może. Mm. O. Nie wiem, czy by tutaj może... Mm. Gdyby wziąć tamten crafting, na przykład. Dobra, załóżmy zamiast wędki. Hmm, tak. Mm, mm. Mm. Może... O, tutaj moglibyśmy skrzynkę jakąś dać. Tutaj łóżko albo tu łóżko.
I tu skrzynię. W sumie. Tak by mogło być. Tylko czy crafting tu dawać? W sumie to chyba nie potrzebujemy tu craftinga za bardzo. Craftingu chyba tak się to wymawia. Mm. Teraz tak, czy ja mam tam mm, skrzynię jakąś w skrzynkach? Jedna skrzynia. Deski. Mm. Tu już wątpię, ale dobra. Yy, jeszcze druga by się przydała do zrobienia. O, coś takiego. To się nawet nie łączy, więc ładnie to wygląda. Na przykład crafting się łączy, więc z tym. Tylko że tu by był crafting. Yy, pójdziemy spać, żeby te potwory nas już nie... Mhm. I no, nawet ładnie to wygląda. Możemy co najwyżej jeszcze zobaczyć z tym craftingiem. Czy na przykład zamiast tego, jak damy crafting, niby jakoś wygląda, ale no tak średnio bym powiedział. Hmm, chyba że tutaj jest pusta tak jakby, więc z dołu... Czy w ogóle z dołu jest jako deska, czy to... Ta, z dołu crafting wygląda jak deska. To w sumie nie, by było, nie byłoby żadnego problemu. Tak szczerze to nie wiedziałem nawet. Znaczy no, tak mi się wydawało, ale nie byłem, pew- nie byłem pewien, że crafting wygląda jak deska z...
Tylko my chyba to zrobiliśmy... Dobra, rozwalmy to. O tak. I to już bardziej wygląda. Tutaj niby też moglibyśmy tu postawić, ale mam tu, bo to są całe zwykłe deski, a to są półpłytki. Mm. I tutaj na przykład tu by mogło być coś innego. Takie niepasujące, ale dobra. Działa, działa. Jest dobrze, jest dobrze. O, no i ładnie to wygląda nawet w miarę. Da się przeżyć tak. Chyba że zrobić tu na przykład piec, a tu crafting czy coś, bo crafting tutaj... Chyba że to by było widać kawałek tego. Możemy co najwyżej... Yy, tak, to by było wi- widać kawałek tego. Jeszcze zobaczę. Tak. Tutaj trzeba by było to zrobić najwyżej co na środku. Yy, najwyżej tutaj. To jest takie... Tak o. Pająk to będzie linki. O. Nie no, ładnie nawet, no. To wygląda. Tylko gdyby tu był crafting, a tu to... Nie no, chyba pieca tu nie będziemy na razie stawiać. No, na razie coś takiego. To w miarę dobrze wygląda. Mm, I tu będziemy ryby mm, składować. I możemy sobie teraz powędkować trochę. Może będzie wyłowimy coś fajnego.
Ale tutaj ryby na razie mi się trafiają. Bo można wyłowić coś innego niż ryba, na przykład książka enchantowana albo wędka lepsza. Z mendingiem na przykład, czyli naprawą. Wtedy bym miał nieskończoną wędkę. Mm. Same mm, dorsze. Nie no, w sumie przydałoby się tutaj do ten piec do tak jakby przepalenia tych wszystkich ryb. Mm. To jest chyba piec. Yy, ta wędzarka, czy on, jak on tam miał w sumie piec. To bym musiał, czekać, otworzyć crafting. Pie... <clears throat> Ja szukam tego lepszego pieca. Mm. Wędzarka. To by były piec i mm, drewna. Trzy. Na cztery, co ja mówię, trzy. I cztery takie drewna. Wtedy by była wędzarka. I tu wtedy by był crafting. I to by nie... To by tam było, ale trudno. <clears throat> mm, więc możemy tak zrobić. Mm, to by było tutaj stół rzemyśl-, rzemieślniczy. Tutaj, a tutaj by była ta wędzarka. Czyli najpierw piec. <clears throat> Mm, jakaś, jakieś bliskie drzewo czy coś. Bo nie będziemy przecież kraść, niszczyć tych domków innych villagerów czy coś takiego. Yy, no. <clears throat> Tak. Yy, nie mam sprinta, więc tak mi się źle zrobiło. I przez to źle wykalkulowałem, gdzie będę lądował. No dobra. Ale to nieważne. Jeszcze tutaj zobaczę, czy wszystko się ładnie nagrywa. Tak, dla pewności. Mam w sumie chlebki, ale... Nie no, nawet to ładnie wygląda. Nie jest źle. To mogłoby być yy, tutaj coś. Ale nie wiem, no. To jest załóżmy praktyczny crafting po prostu. Yy, dobra. Teraz spróbujemy zrobić tą wędzarkę. O! Voila. I tu może się wędzić surowy dorsz. Napieczony. Nawet tutaj dym leci. No szybko się już upiekły te dorsze. Możemy jeszcze połowić w sumie. Może coś nam się fajnego złowi. O, łosoś.
Wędkowanie, wędkowanie. Aha, pufferfish, czyli trująca ryba. Taka rozdymka. Tego bym nie jadł, ale tutaj na środek powinienem rzucać. Mm. Kurde, wziąłem to, bo się coś pojawiło, jakieś bąbelki i od razu może coś będzie. Aha, patyk, patyk. No to fajny patyk. Gdybym do-, dostał coś fajnego, to by było super. Wędkę lepszą na przykład. Mm. Ciemno. Może teraz coś będzie? Dobra. Ryby.
Nie wiem, damy tutaj tak. Mm. Dobra, pójdziemy spać. I będziemy chyba kończyć. Mm. Jeszcze tutaj odłożę itemy, które złowiłem. Mm. Dobra, nic niech też tu będzie. Tu, yy, tutaj damy to. Dobra, tu damy szkło. Tutaj mamy już rybki. No i w tym oto odcinku to by było na tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach na moim kanale. Nie zapomnijcie, jeżeli tego nie zrobiliście, zasubskrybować mój kanał, żebyście, yy, jeżeli wam się tutaj podobał ten film, no to dać lajka i właśnie zasubskrybować kanał po więcej takich oto odcinków z tej gry lub innej gry. No i co dalej, no? Co mówić, no. Do zobaczenia. No i cześć!